Być może znasz to uczucie aż za dobrze, to wyczerpanie, które przychodzi nie z lenistwa, ale z nadmiaru starań. Ten ciężar na sercu, który bierze się z tego, że zbyt mocno coś trzymasz w dłoniach. A co, jeśli powiem ci, że istnieje na to lekarstwo, ale jego recepta brzmi zupełnie odwrotnie, niż podpowiada nam logika i całe życiowe doświadczenie? To recepta zawarta w jednym zagadkowym zdaniu. Im mniej dajesz, tym więcej dostajesz. Obiecuję ci, że jeśli zostaniesz ze mną przez kilka najbliższych minut, ta pokrętna myśl nie tylko nabierze głębokiego sensu, ale może stać się twoim nowym źródłem siły i wewnętrznego spokoju. Pewnie pierwsze, co przychodzi ci na myśl, to sprzeciw. Jak to? Mniej dawać. Przecież całe życie uczono mnie, żeby walczyć, starać się, wkładać całe serce w rodzinę, w pracę, w dom. I masz absolutną rację. Twoje starania, twoja energia, twoja troska, to wszystko zbudowało świat, w którym dziś żyjesz. Ale jest w tym pewien haczyk, którego często nie dostrzegamy, dopóki życie samo nas do tego nie zmusi. Jest w tym pewna tajemnica, która na pierwszy rzut oka wydaje się sprzeczna z logiką. Zostań ze mną jeszcze przez chwilę, a obiecuję, że wszystko stanie się jasne. Pomyśl o swoim życiu jak o potężnym, rozłożystym drzewie. Przez lata opierało się wiatrom, dawało schronienie, rodziło owoce. To twoja duma. Ale każde mądre, stare drzewo wie coś, czego my często musimy się uczyć. Wie, że aby przetrwać zimę i rozkwitnąć na nowo wiosną, musi pozwolić liściom odejść. Musi odpuścić. Przenieśmy się na moment do twojego ogrodu. Nieistotne, czy masz go naprawdę, czy tylko w wyobraźni. Każdy z nas ma taki wewnętrzny ogród, doglądasz w nim swoich roślin. To twoje relacje, zdrowie, pasje, wspomnienia. Niektóre kwitną pięknie, niemal bez wysiłku. Ale spójrz tam, w ten jeden kąt widzisz tę roślinę? Tę, która mimo twoich starań, podlewania, nawożenia, chronienia, po prostu marnieje. Wkładasz w nią całą swoją energię, a ona wysysa z ciebie siłę, dzień po dniu, zostawiając poczucie porażki i cichego zmęczenia. I tu pojawia się to trudne pytanie. Co robisz? Instynkt każe ci walczyć, próbować jeszcze raz, dać z siebie jeszcze więcej. Ale co jeśli powiem ci, że najmądrzejsze, co możesz zrobić, to przestać? Że największym aktem troski o cały ogród jest pozwolić tej jednej roślinie uschnąć? Być może brzmi to teraz okrutnie, ale zrozumiesz to później, gdy zobaczysz, co stanie się z ziemią, na której rosła.
Kiedy wreszcie pozwalasz jej odejść, dzieje się coś niezwykłego. Ziemia pod nią, do tej pory jałowa i wyjałowiona, wreszcie może odpocząć. Nagle odzyskuje siły i po jakimś czasie, w tym samym miejscu, może wykiełkować coś zupełnie nowego. Coś, na co wcześniej nie było ani miejsca, ani siły w glebie. Odpuszczanie to nie jest akt zniszczenia. To akt tworzenia przestrzeni. A teraz wyobraź sobie coś innego. Idziesz przez życie z niewidzialnym plecakiem na ramionach. Na początku był lekki. Wkładałeś do niego piękne wspomnienia, które nic nie ważą. Doświadczenia, które dawały siłę, to solidne, ale poręczne narzędzia. Ale z biegiem lat do plecaka trafiały też kamienie ciężkie, kanciaste kamienie urazy do kogoś, kto cię zranił, kamienie żalu za czymś, co się nie udało, kamienie niespełnionych oczekiwań wobec siebie, wobec dzieci, wobec losu, kamienie lęku o przyszłość. Idziesz z tym plecakiem krok za krokiem, a on staje się coraz cięższy. Czasem tak bardzo przyzwyczajasz się do tego ciężaru, że wydaje ci się on częścią ciebie. Myślisz, muszę to nieść, taki mój los, to część mojej historii. A teraz zatrzymaj się ze mną, weź głęboki oddech. A ja zadam ci pytanie, na które nie musisz odpowiadać na głos. Klucz do tej całej zagadki kryje się właśnie w nim. Czy naprawdę wierzysz, że twoim przeznaczeniem jest dźwiganie tego wszystkiego aż do samego końca? Pozwól, że ci coś powiem. Możesz zdjąć ten plecak, możesz go otworzyć i możesz, masz do tego pełne prawo, zajrzeć do środka i świadomie zdecydować, który z tych kamieni chcesz nieść dalej, bo jest dla ciebie z jakiegoś powodu ważny, a który możesz już położyć delikatnie na ziemi. Nie wyrzucić z wściekłością, po prostu położyć i zostawić. Poczuj to przez chwilę, tę ulgę na ramionach, ten lżejszy krok. Odpuszczenie kamienia urazy nie oznacza, że zapominasz o tym, co się stało. To nie znaczy, że dajesz komuś rozgrzeszenie. To znaczy, że decydujesz, że ból, który ci zadano, nie będzie już definiował twojej dalszej drogi. To jest właśnie ten moment, w którym wszystko, o czym mówiłem wcześniej, zaczyna nabierać sensu. Pamiętasz, jak na początku mówiłem, że zrozumiesz to później? Ten moment jest właśnie teraz. Kiedy przestajesz ostatkiem sił podlewać uschniętą roślinę, zyskujesz energię, by zadbać o cały swój ogród. Kiedy wyjmujesz z plecaka najcięższy kamień, nagle masz siłę, by podnieść głowę i zobaczyć, jak piękna jest droga przed tobą. Kiedy pozwalasz starym liściom opaść, dajesz swojemu wewnętrznemu drzewu szansę na nowe, zielone pąki na wiosnę.
Im mniej dajesz energii temu, co cię osłabia, co należy do przeszłości, co jest już poza twoim wpływem, tym więcej dostajesz. Zyskujesz spokój, zyskujesz siłę, zyskujesz przestrzeń na radość, która jest tu i teraz, na oddech, na nowy, wygodny fotel w pokoju, z którego wreszcie wyniosłeś stare, niepotrzebne graty. To nie jest kapitulacja, to jest twoje zwycięstwo. Mądre, ciche zwycięstwo dojrzałego człowieka, który wie, że największą siłą jest nie trzymać za wszelką cenę, ale wiedzieć, kiedy z miłością i troską o samego siebie pozwolić odejść.